Hej, dziś sobie sprawdzimy sekrety, które są już zrobione po najnowszym update'cie, czyli po update'cie świątecznym. I w ogóle, jeśli macie jakieś sekrety, które, o których ja nie mam pojęcia i których nie pokażę dziś, to możecie mi dać znać w komentarzu, a ja z chęcią z wami je bym wtedy sobie sprawdziła. Bo ja znalazłam ogólnie tylko kilka sekretów, ale to wiecie, nie zawsze wszystko to samo znajdziemy. I no, no wiadomo, jednemu to przyjdzie, drugiemu tamto przyjdzie, jeden sobie to sprawdzi, drugi sobie tamto sprawdzi. A ja znalazłam sekret, o którym mi pisaliście, ale pisaliście, że on kiedyś był całkowicie innym miejscu. Więc on był całkowicie gdzie indziej, a teraz powiedzieliście, że on jest w ogóle jeszcze w innym miejscu, więc ja go oczywiście wam pokażę, no, no jakby inaczej, tak? No, no to dobra, lecimy sobie tutaj i się musimy przypatrzeć w tą ściankę. Ale teraz muszę dać kamerę, tak o, widzicie, na moją główkę. Dobra, wchodzę i jestem w tym słupku takim ceglanym i tutaj mamy przejście. I tak, albo jedni wiedzieli o tym przejściu, albo nie, ale po pierwsze, mamy przejście, więc to jest taki, taka miejscówka, w której możemy sobie robić wagary. A drugie, to mamy tutaj napis Wesołych Świąt i Wesołych Świąt. <laughs> Wesołych Świąt i Wesołych Świąt. Ale z tym napisem jest coś w ogóle powiązanego. I w tamtym roku, z tego co pisaliście też dwa lata temu, po update'cie świątecznym był taki prezent, wyskakiwał wielki nad Brookhaven i na niego od razu się transportowaliśmy, tak? Tak, teleportowaliśmy. I właśnie trzeba było wejść w taką plakietkę, ale z tego co mi pisaliście, to w tamtym roku było właśnie tak, że taka właśnie plakietka znajdowała się pod fontanną, z tego co pamiętam. Chyba tak, albo w tamtym roku, albo dwa lata temu była pod fontanną. Więc jeśli wy już to próbowaliście, to dajcie mi właśnie znać. A my sobie idziemy... O! Dobra! O, czekaj, niech twoje dni będą radosne i jasne. Ła! Ale śmieszne! Patrz, jaki on jest ogromny ten prezent! A on jest na, cał- na samym czubku choinki, patrzcie! O kurczaki! Ej, ja stoję na prezencie! Ale fajne! Ej, jak skoczyłabym na dół, to by się coś mi stało? Jak myślicie? Ja obstawiam, że mogłoby się coś stać. Połamana nóżka czy coś. Tylko... O! Samo mnie rzuciło! Co jest? To on znika? Ja myślałam, że on już tak będzie i coś musimy zrobić, żeby, wiecie, żeby go tam sobie wyłączyć, żeby on znikł po prostu. O kurczaki, no to nieźle. Ej, ja tego się nie spodziewałam, no zrzucili mnie. Ej, ale to jest fajne, ja chcę jeszcze tam raz iść. Czekajcie, ja sobie jeszcze raz na to pójdę, bo to jest fajne. I dopiero wtedy yy, sprawdziłem sobie drugi sekret. Ej, to wygląda mega fajnie. Dobra, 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 nami biegnij szybciej, no, a nie tak tu. No ja wam mówiłam, że ja ostatnio mam jakieś problemy z bieganiem. Daję shift, żeby szybciej tuptać, a to w ogóle jakby nie chce ze mną współpracować. Nie wiem, co się z tym dzieje. Dobra, dobra, dobra. I Pyk, tarararam. Jestem ciekawa, czy oni też widzą ten prezent, czy tylko ja go widzę. Ha, to jest dobre pytanie. Ale sprawdziłabym to, kurczaki, tylko właśnie jest mało osób dzisiaj w ogóle na Brook, więc za bardzo też bym nie miała jak sprawdzić, bo jak wezmę sobie tak o kogoś, to pomyśli, że jestem jakaś nienormalna czy coś. <laughs> Łatwiej by było, jakby tu byli widzowie moi lub Belli. Po prostu wziąć kogoś, bo ta osoba by wtedy zaufała. A tak to... A! A tak to co? Tak to lipa. Gdzie mi tu samochodem jeździsz, jeszcze mnie potrącisz zaraz, no. Dobra, lecimy sobie do drugiego i on też się znajduje w ogóle w szkole, wiecie o tym? Nie wiecie o tym, ale teraz się dowiecie. Haha. Dobra. Jedyny minus jest taki, jak gram na publicznym, że robi się nagle noc. A ja bym bardzo chciała wam pokazać to wszystko jakiś dzień, ale nie będę się teraz przenosić jeszcze na prywatny i t, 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 t. Bez sensu, bez sensu. Dobra. I tu, aha, ktoś tu prowadzi lekcję, okej, trochę się wystraszyłam, nie powiem, że nie. I tak, tego nie sprawdzałam, nie testowałam, chcę zrobić tak. O, okej. Czyli po prostu sobie weszłam. Mi się wydawało, że ja, wiecie, yy, tak jak w tym, yy, kurczaki, czekajcie, bo ja się wysłowić nie potrafię. Yy, tak jak w tym najnowszym sklepie po update'cie, że jak chcemy się przemieścić z lustra, w sensie ze sklepu, przez lustro do banku, to musimy tak nacisnąć z całej siły, wiecie, swoim ciałem, nie? Ale tu jednak po prostu sobie wchodzimy, wchodzimy, wychodzimy, wchodzimy. Dobra, więc co my sobie tutaj możemy zrobić? Ja tutaj sobie dom zbuduję, no patrzcie, jakieś sobie lampeczki wezmę. O nie, najpierw to będzie dywan. Damy sobie tu... Ej, faktycznie mogę tutaj wszystko stawiać sobie. Dobra, tam mamy... Nie, nie chcę, żeby on wystawał, żeby nikt nie wiedział, że ja tu jestem, żeby widzowie mnie nie znaleźli. Słuchajcie, damy sobie tutaj dywan elegancki. Ja bym dała sobie lampeczki, ale ja chcę takie Merry Christmasowe lampeczki. Takie o, se dam. Ej, no, zabrałam ten, ja nie mogę. Dobra, nieważne. Wezmę tutaj, dam choinkę. Tak, ja tutaj nowe życie prowadzę. Ale z tego, no wszystko widać. Dobra, nieważne. Tutaj sobie bałwana postawię. Tak. Oj, lampki znikły. My God, Nami, ty jesteś jakaś, nie wiem. Się świeci się z tamtej strony. Dobra, mi to starczy, wiecie. Ja tam, ja tam dużo nie potrzebuję. Coś mi bombą strzela. Muszę wyciszyć normalnie, bo mi strzelają bombami. Dobra, damy sobie balony i tutaj po prostu jak ktoś sobie przyjdzie, to będzie sobie miał tutaj domek. Dobra, pasi, pasi. Ej, ale to się fajnie świeci. O tych lampek, o kurczaki. Ej, mega ładne. Dobra, ja idę do tego drugiego. Yy, do następnego, bo ja już tutaj się zagadałam, to już za dużo. No i tam mamy właśnie sobie taką miejscówkę, w której możemy sobie siedzieć. Ale mam jeszcze coś i to jest coś fajnego związane z tym, z tą, z tym, z tą burgerownią. W ogóle kilka osób mi pisało, że tak średnio są zadowoleni z tej burgerowni. No kurczaki, powiem wam, że ja też jestem średnio zadowolona, no bo się zrobiło taki, no typowy fast food. No była ta burgerownia, ale nie taka wielka, tylko po prostu był taki mały lokalik tam o w kinie.
I to wtedy było fajnie, a tutaj była taka, wiecie, restauracja. Ale teraz, no, postawili na to, że jednak to jest burgerownia. Czy to jest fajne? No, w sensie fajnie wygląda, ale mogliby zrobić restaurację. I w ogóle przejdziemy się do tamtego miejsca, gdzie była wcześniej ta burgerownia, bo teraz jej ogólnie tam nie ma, bo jest tutaj. Dobra, więc tak. Zrobimy sobie tak. Czekajcie, stanę sobie elegancko. Włączyłam sobie i teraz pójdziemy i zobaczymy coś. Okienko jest otwarte, więc okej, mogę sobie wejść. I patrzcie, tutaj jestem ja. Tak, tu jestem ja. Ale to jest słodkie, fajne. Przyjmowanie zamówienia. Klient prosił o przejście do przodu. Klient? Jaki klient? Co? Ale co? O co kaman? Czekajcie, nieważne, gdzieś się zagubiłam. Ja chcę je-, ja chcę jedzenie, dajcie mi jedzenie. Czekamy na następnego klienta. Nie dostałam jedzenia, daję y, złą y, ten, opinię temu <laughs> fast foodowi, nie dostałam jedzenia. Chciałam frytki i szejka, nie dostałam. No widzicie. Dobra, biegniemy sobie teraz tu. I ja... Tam też jest mały sekret. Dajcie mi znać, czy go widzieliście. Dobrze, tutaj mieliśmy burgerownię, tą taką, wiecie, malutką. I teraz tutaj nie ma, niestety. Ale zapalimy sobie światełko, żeby tutaj trochę o widzieć. I tak, czekajcie, bo ja chcę to tak pokazać. Nie pokażę tego tak, o kurczaki, no. Serio, muszę z tej śpiworem się bawić? Przecież wszyscy wiedzą, że ja w śpiwory nie jestem dobra, ja nie ogarniam takich rzeczy. Pakuj się do miski, pakuj się do miski. U, u, czekajcie, czekajcie, bo nie mogę tak pokazać, no. No nie, no nie w tą stronę, kobieto. No nie w tą stronę. Jak wy nam się wkradacie do domku mi i Belli, to naprawdę macie dobrego skilla, jeśli chodzi już o to. Tu mamy lukę, o tak, tararararam, tam jest. I z tej strony najprawdopodobniej też jest, bo były właśnie dwie. Tak, jest. Tarararararam, jest. Haha. Więc jeśli wy macie i odkryliście jakieś sekrety, o których ja jeszcze nie mam pojęcia i wam ich nie pokazałam, to koniecznie zostawcie mi komentarz pod moim podpiętym komentarzem i dajcie mi znać właśnie, gdzie jest taki sekret i gdzie on się dokładnie znajduje. To wtedy razem z wami nagram kolejną część sekretów po nowym update'cie. A ja się z wami żegnam. Pa, pa!